Słuchajcie, co widzowie piszą. Dziadek sąsiad zawsze, jak my mówiłyśmy ci, że dziadek sąsiad dał gdzieś ukrytą kamerkę, to mówił, paple zawsze wszystko wypaplają. I chyba też, że to chodzi o nas. I co wy o tym sądzicie? Ale to nie wszystko.
Co jeszcze piszą?
Zobacz sama.
Pokaż, co tam piszą.
Co ty o tym myślisz?
Nigdy bym nie pomyślała.
A ja jestem w szoku, jak on tak mógł?
Co tam odkryłyście?
Jak on tak mógł powiedzieć o moich widzach?
A co on mówi?
No sam sobie przeczytaj, proszę.
Co tam jest napisane? O co tam chodzi?
No zobacz.
Paple zawsze wszystko wypaplają. Ej, to samo było napisane w tym liście. Paple.
Tak mi głupio.
Ale Michasia, nie przejmuj się, przecież to on tak mówił, a nie ty.
Więc nie przejmuj się, Michaśka, tym.
Tato, ale jak on mógł tak powiedzieć?
No paple.
Ale mnie w ogóle zastanawia, dlaczego on tak mówił.
No nie czytałeś?
On nie umiał zrozumieć, dlaczego widzowie pisali w komentarzach, co on robi.
A oni przecież nam chcieli pomóc w wyjaśnieniu wszystkiego.
To w takim razie, dlaczego on przysłał nam ten list?
Jak to on?
Chyba nie myślisz, że to sąsiad dziadek przysłał list.
No to kto w takim razie?
Tato!
Marek!
No co?
Przecież mówiłyśmy ci już, że to nie był żaden listonosz.
A kto? Przecież widziałem go na własne oczy. Ja odbierałem ten list.
Marek, pomyśl, to był bliźniak.
Okej, niech będzie. To był list od bliźniaka. Pytanie tylko, po co on to pisał?
Tego właśnie nie wiemy.
Słuchajcie, musimy to uporządkować. Przysłał do nas list.
I jedyne, co w nim napisał, to...
Paple.
Tylko co on nam chciał przez to powiedzieć?
A może...
Nawet mi nie mów.
Może zaszyfrował w tym liście.
Co?
Pisząc paple, miał na myśli widzowie.
No ale co widzowie?
Tego to nie wiem.
A może on chce, żeby widzowie rozwiązali tę zagadkę?
Marek, pomyśl, no jaką zagadkę?
Nie, to chyba nie o to chodzi.
Dobrze powiedziałaś. Chyba. Okej, słuchajcie, to ja idę do komórki.
O, to dobrze, przynieś mi z komórki wiaderko.
Okej.
O, to jeszcze wynieś ten karton. No.
No okej.
No okej, wynieś.
To na razie.
Co to jest? Co one znowu kupiły? Naprawdę, no już nie ma na co pieniędzy wydawać. Takie coś. Po co im to potrzebne? Nie mają co kupować. Oj, weź. Jestem. Naprawdę takie coś. Co to jest?
No i masz to wiadro?
Nie zapomniałem. Marzena, a wy naprawdę nie macie na co pieniędzy wydawać?
No ale o co ci chodzi?
No co to w ogóle jest?
A ja skąd mam wiedzieć?
No kupujecie i nie wiecie, co to jest?
Pokaż to.
Co to jest?
No tata to przyniósł.
To jest ciężkie. Skąd to masz?
Dajcie spokój, sameście dodały do komórki.
Pierwszy raz to widzę.
No to w takim razie co to jest?
Nie mam pojęcia.
Widziałam to na jakimś filmie.
Pokaż to.
Trzeba znaleźć hasło, a wtedy to dopiero otworzysz.
No tego w ogóle otworzyć nie idzie. Co to jest?
Tato, ostrożnie z tym.
Mam, to nazywa się cryptex.
Do czego to służy?
Już wam czytam. Urządzenie do przechowywania tajnych informacji rzekomo wynalezione przez Leonarda da Vinci. Informacja zapisana jest na zwoju papirusu owiniętego wokół szklanej fiolki pełnej octu. Nie można go otworzyć siłą, ponieważ wtedy fiolka pęka i ocet rozpuszcza papirus. I najważniejsze, jedynym sposobem na otworzenie krypteksu jest ułożenie hasła za pomocą kilku dysków.
Czyli...
Czyli tu są ukryte jakieś informacje.
Za dużo filmów się naoglądał. Dajcie to otworzymy i tyle.
Nie, co ty?
Nie, co ty? Zniszczy wszystko.
Nie możemy tego tak otworzyć.
Bo stracimy wszystko to, co tam ukrył.
No to jak chcecie to otworzyć?
Mam.
Znasz hasło do tego?
Jakie?
Paple.
Nie ma takiej opcji.
Czemu? Daj mi to.
Masz. Marzena, policz sobie, ile jest liter w wyrazie paple.
P, A, P, L, E. 5.
No, zgadza się. A ile jest dysków? 6. Więc i z ilu liter się składa hasło? Z 6.
Spróbujmy.
Dobra.
Wpiszemy razem.
No.
P.
P, tu.
Tu mamy A.
A.
Gdzie jest P?
O tu.
Ale to ciężko kręci.
P.
No i co, macie już gotowe?
Powtórzyć na początku dwie literki, czy na końcu?
Spróbujmy tak i tak.
No co wy? Przecież w ten sposób to możecie każdą literę dublować, no.
Próbujemy. Michasia, idź po kartkę.
No i echo.
Tata miał rację, nic nie pasuje.
I co teraz?
No co on miał na myśli, pisząc paple?
Nie wiem.
No i jak tam? Udało się to wam otworzyć w końcu?
Wyobraź sobie, że żadna kombinacja nie pasuje.
Czyli jest dokładnie tak, jak mówiłem.
Marek, spokojnie, ja jeszcze nad tym posiedzę.
Ciekawe, czy znajdziesz kod.
Wątpię.
Dobra, Marek, nie gadaj. Idź lepiej do komórki, bo dzwonił do mnie montażysta drzwi, że potrzebuje panel podłogowy.
A po co mu panel?
No, żeby porównać kolory, dobra, idź już.
Dobra, idę, a wy pracujcie nad tym waszym hasełkiem. Może się wam uda to otworzyć. Idę. A co to jest? Co to za kartka? Marzena, Michasia, chodźcie na chwilę. Chodźcie. No to jakieś żarty chyba są.
Co?
No?
No jakaś kartka była na drzwiach.
Co to jest?
Ale się dzieje.
Zobacz sama.
Kolejna wskazówka.
No ale przecież tam nic nie można odczytać na tym.
Dam pod światło.
Pokaż.
W, A... Co to jest?
Co tu jest napisane?
W, A, Z.
Jaki wyjazd? O co chodzi?
Ej, patrzcie, on tu ukrył wielkie J.
Gdzie?
Tu.
Wyjazd.
Jaki wyjazd?
Słuchajcie, pewnie tak jak ostatnio o coś mu chodzi.
Ale jaki wyjazd? Macie jakiś pomysł? Dajcie znać w komentarzu.
O co znowu chodzi? Najpierw paple, potem wyjazd. O co w tym wszystkim chodzi?
Ja myślę, że widzowie nam kolejny raz pomogą.
Jak zawsze.
Oni jak zawsze są dobrze poinformowani.
To piszcie.
I dajcie łapkę w górę. Dobra, ale o jaki wyjazd mu chodzi?
Może chodzi mu o to, że sąsiad dziadek wyjechał. No przecież ty dzwoniłaś do niego, już telefon nie odbiera. A był jeszcze 2 tygodnie temu.
Ja myślę, że o to mu właśnie chodzi.
O ten wyjazd?
No dobra, ale co tutaj jest ukryte?
Pewnie jakaś wskazówka.
Mam! Myślę, że w każdym zadaniu koduję jedną literę, która będzie potem częścią hasła. Popatrzcie, to jest zadanie drugie. Michaśka, gdzie jest kartka z pierwszego zadania?
Już po nam idę. Proszę.
Daj.
Mamo, pamiętasz? Wiosną też zrobił taką samą zagadkę.
Tak, to była ta kłódka.
No i wszystko jasne. Chodźcie, wam pokażę, o co tu chodzi w tym. Popatrzcie. W zadaniu pierwszym była literka P, a potem powiedział, że to są paple, czyli widzowie. Czyli mam literkę W. W drugim zadaniu jest wyjazd, literka W.
Nic z tego nie rozumiem.
Marzena, popatrz. Pierwsza literka P, W z pierwszego zadania. Z drugiego zadania W i jakaś litera. Brakuje. Czyli gdzie był ten wyjazd? Trzeba wiedzieć.
Czyli po to numeruje zadania.
Dokładnie. Każde zadanie to jest jeden dysk Jak się to nazywało, Michaśka?
Tato cryptex.
A, cryptex, no. I będzie łącznie 6 zadań. I wtedy sobie ułożymy to hasło.
I rozwiążemy zagadkę bliźniaka. Myślę, że dzięki widzom poznamy czwartą literę. To na dzisiaj to już tyle, zostawcie łapki w górę, no i co do następnego odcinka. To na razie, pa!